Żona była koszykarka, reprezentowała tutaj kluby ostrowskie. Ja piłkarz ręczny i od najmłodszych lat dzieciaki wyrastały w atmosferze sportu.
Nie wiem, czy mama miała <laughs> za dużo do gadania. Nie no, żartujemy oczywiście, ale do mnie też nie.
Możliwe, ale do mnie nie dotarło. <laughs> Jakieś protesty. Ojciec patrzył przyszłościowo, byłem leworęczny i w jego oczach marnowałem swój potencjał w koszykówkę. Stwierdził, że w koszykówce takich jak ja jest miliony, a w piłce ręcznej niewielu. I to są święte słowa.
Jak ja się zapytałem, że chcę grać w koszykówkę, a on mówi, graj w piłkę ręczną, osiągniesz dużo, dużo więcej niż jako koszykarz. Ja ci to gwarantuję.
W mieszkaniu były rozgrywane mecze, co prawda sąsiedzi nie byli bardzo zadowoleni z tego, były rzuty, były obrony bramki.
Pamiętasz panią Wasilewską? Jak kijem w sufit uderzała?
Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy oczywiście. Hałasów może nie było, ale no działo się.
Latało wszystko.
Jak rodziców nie było, to robiliśmy wszystko, żeby ten czas zabić, prawda?
Nawet jak nie mieliśmy piłki, to braliśmy papiery, tak, zwijaliśmy w kulkę, oklejaliśmy je taśmą klejącą
Wzięliśmy papier gazetą, wzięliśmy taśmą i mieliśmy taką poważną piłkę i...
i tym że graliśmy w domu.
Byliśmy u Marcina we Flensburgu, jak już Marcin był we Flensburgu, grał tam w Bundeslidze, Krzysztof jeszcze nie. Weszliśmy na halę sportową, na taką wielką halę i tak Krzysiu patrzy, patrzy, mówi, tata, ja też tu będę grał.
Podczas moich pierwszych sezonów we Flensburgu już dopytywały się o niego różne kluby. Jeszcze z ojcem trzymaliśmy rękę na pulsie, bo Krzysiu był dosyć młody. W pewnym momencie postanowiliśmy, że Krzysiu wyjedzie też na zachód. Od razu ofert było, tak, można było wybierać, co się chciało.
Tyle aż? Ja myślałem, że tylko jedną dostałem.
Nie, dużo było i to też nie tylko z Niemiec, nawet Manolo cię chciał do Hiszpanii. Ale postanowiliśmy, że będzie to Hamburg, gdyż szefem klubu był mój dobry znajomy już z Flensburga. On dał mi słowo, że Krzysiu będzie w dobrych rękach i ta jakaś tam rodzicielska, braterska kontrola zawsze była.
Są rzeczy, które Krzysztof nigdy nie zagra tak jak Marcin i są takie rzeczy, które robi Krzysztof, gdzie bardzo trudno by było Marcinowi to naśladować.
Na pewno rzut z biodra. Marcin ma taki, którego ja nigdy nie miałem, nie mam i mieć nie będę.
Krzysiu jest niezwykle szybki, dynamiczny, do tego plastyczny, śliski jak ryba. Człowiek, obrońca, wydaje mu się, że go ma, trzyma, a tu gdzieś nagle Krzysia już nie ma.
Tego ja niestety nie posiadam, <laughs> jestem tak bardziej gruboskórny, że tak powiem, łatwiejszy cel dla obrońców. Tego ja nigdy nie będę miał.
Zazwyczaj były przekory, SMS-y, wybije ząbki, wybije tutaj coś, uważaj na żeberka i tak dalej. A przychodziło co do czego, to pełen profesjonalizm, krzywdy sobie nie robiliśmy. Docinki były zawsze i <laughs> dopóki oboje biegamy na parkietach, to one zawsze będą nam towarzyszyć.
I będą zawsze.
Oczywiście to są żarty, takie przekomarzanie, rozluźnianie też napięcia i atmosfery, bo pamiętajmy, sport sportem, ale jakiś tam dystans do tej dyscypliny trzeba mieć, bo nie można przecież zwariować.